Hej, cześć, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku z Grow a Garden. I być może powiecie, no troszkę nudno w tym Grow a Garden, ale widzowie, dzisiaj już nie jest nudno. Naprawdę to, co się wydarzyło, totalnie wgięło mnie w ziemię. I już wam o tym oczywiście powiem. Zostawcie łapeczkę w górę, suba z dzwonem na kanale, żeby mieć subika, wiecie, bo dużo Grow a Garden nagrywam i bardzo lubię tą gierkę, więc słuchajcie, nawet ją maksuję. Jak widzicie, maksowanie idzie naprawdę dobrze. Oczywiście robimy ciągle miodek, ale nie to jest najważniejsze, bo dzisiaj pokażę wam mój garden, w którym, uwaga, mamy Disco Bee i mamy Butterfly'a, czyli dwa najlepsze zwierzaki, ta jednoprocentówka i zero przecinek dwadzieścia pięć procent. Mamy też oczywiście ćmę. Mm, tak naprawdę z Premium Anti-Bee Egga mam wszystko. Z Exotic Flower Seed Packa, no nie mam tego, tej jednoprocentówki Rainbow, ale słuchajcie, dzisiaj zrobimy coś Rainbow albo Gold, bo słuchajcie, udało się, udało się, no może to złe słowo, bo nie tyle, że nam się udało, ale generalnie gierka oszalała i tytuł, widzowie, nie kłamie. Oczywiście to nasionko, to super nasionko, to magiczne nasionko można teraz zdobyć i to bardzo tanio. Dla mnie jak za darmo, dlatego mówię, że wiecie, jak za free, bo naprawdę jest to totalnie niska cena. Słuchajcie, jakimś cudem to magiczne super nasiono pojawiło się w shopie jako, słuchajcie, tutaj pierwszy, zaraz po tym free sto szekli. Miałem, miałem sto szekli za free i teraz mam za trzydzieści siedem Robux, mam magiczne nasionko. Patrzcie, mamy Forever Pack i to jest właśnie to magiczne nasionko. Za chwilkę go kupimy i słuchajcie, posadzimy. Tylko tak, to nasionko, co jest ważne, co musicie wiedzieć, jak to w ogóle działa. Otóż to nasionko, widzowie, działa tak, że dostajecie randomową roślinę, to po pierwsze, czyli randomową roślinę, nie wiem, słonecznika, to to by było mega O P. Może nawet dragon fruita też by było O P, ale no możecie też dostać na przykład strawberry, albo no nie wiem, u ziomeczka na przykład tutaj najsłabszą roślinkę typu nie beanstalk, ale dostaniecie na przykład karotkę. No i wtedy to wiecie, to mega lipa, ale słuchajcie, zawsze trzeba wierzyć, także zachęcam was, żeby wbić sobie na konto, bo to jest chyba globalne. Sprawdzałem na koncie mojej tutaj dziewczyny i słuchajcie, u Olci też były mm, te nasiona, też jest to nasiono, także Forever Pack, widzowie, oddaję jak nigdy. Zostało piętnaście godzin czterdzieści sześć minut, może uda wam się tutaj gdzieś robuxiki ogarnąć, tylko trzydzieści siedem Robux za to magiczne, potężne nasionko, widzowie. I za chwilę my to zrobimy oczywiście. Kupmy sobie ekstra placement slot przy okazji, bo na coś szekle trzeba wydać, prawda? Jeszcze będzie crafting, słuchajcie, nowy update, który będzie za cztery dni, to będzie crafting update i tutaj no nie będę się bardzo, wiecie, tutaj rozgadywał, ale generalnie to będzie potężny nowy update'ik, znowu nowości, znowu nowe rośliny, nowe zwierzaki, nowe rzeczy i będzie można też craftować nowe rośliny, to będzie naprawdę grube. I słuchajcie, prócz tego przypominam, że robimy drugie losowanie już, bo pierwsze wygrał już widz, także jest już pierwsza nagroda odebrana. Drugie losowanko na drugiego rakunka, tego pięknego tutaj, wiecie, słodziutkiego S-tier zwierzaczka, bo jak najbardziej nadal po prostu to jest niesamowity zwierzak, którym ludzie duplikują sobie na swoim altkoncie, wiecie, wbijają, mają tutaj konto, tak jak ja główne, i obok robią sobie altkonto z bardzo mocną rośliną, bardzo mocnymi mutacjami, no i tak naprawdę sobie tam robią Rainbow, Shocked, Celestial, wiecie, takie najmocniejsze, może Void Touch, jeżeli był admin event, wiecie, przed update'em ktoś czekał, no i teraz zbiera cały czas ten rakun, podchodzi i zbiera ten jeden owoc, który ten jeden owoc sobie osóbka ta zostawi i po prostu cały czas duplikuje pieniądze. To jest nieskończona farmiarka pieniędzy, dlatego zachęcam do wbicia na naszego Discorda. Na Discordzie macie losowanie, na kanale losowania YouTube. Wystarczy mieć piąty poziom, czyli troszkę popisać na naszym serwerze.
Wbije wam się poziom, macie losowania, bierzecie udział i tyle. Im wyższy poziom macie, tym, wię- tym większą szansę na wygraną, ale wygrywają też osóbki właśnie z piątym poziomem. To wiecie, to nie ma większego znaczenia. No troszkę ma, jeżeli ktoś jest aktywny, to ma większą, ale może też przegrać, nie? To nie wiadomo, to jest nadal losowanie. Także zachęcam, widzowie, i lecimy do odcineczka. Słuchajcie, mam taką ekipę aktualnie. Mam Rakuna, no aktualnie nie jestem na publiku, to jest tak do niczego, wiecie, nikogo tutaj nie ma, ale dobra. Dragonfly'a, który zmienia w złoto i tu a propos tego nasionka. Night Owla mam tylko po to, żeby szybko wbił poziom, bo muszę go oddać na sześćdziesiątym age'u, tutaj, żeby zrobić sobie czwarty ekstra slot na pety. Później zajmę się tymi jajkami, żeby zrobić sobie sloty, ale na razie to wiecie. Na razie tutaj to robimy i prócz tego mam naszego niedźwiadka. Udało mi się zdobyć niedźwiadka, który robi mi Honey Glazed, czyli nową mutację, wiecie, ona na przykład tutaj leży, Honey Glazed, widzicie? Mamy Honey Glazed Celestiberry i to mi się bardzo podoba, bo to jest, widzowie, coś, czego ja bardzo potrzebowałem. Czy jak dam Honey Glazed, na stronie Bloxboom możecie kupić zwierzaki i inne itemy do gier na Robloxie. Z kodem ŻABA macie dziesięć procent zniżki na cały koszyk, na przykład przy czterech peciszkach w Grow a Garden, to jak widzicie spory rabat. Strona działa od dawna, wszystko obsługuje bot, więc jest pełna automatyzacja. Po opłacie dodajecie go do znajomych i odbieracie itemki na serwerze, gwarancja przedmiotów albo zwrot. Link w opisie. I mamy Honey Glazed, to jest naprawdę bardzo fajna mutacja. Z takim Honey Glazed i Frozen sprzedamy taką Celestiberry za sto dwadzieścia sześć tysięcy. To dużo. Bo powiem wam tak, ja Celestiberry używam tylko do karmienia, bo to jest bardzo taka mała roślinka, ona nie daje jakoś dużo. Prócz tego mamy Disco Bee, mamy Butterfly'a i to są te nowe odkrycia moje, widzowie. To jest bardzo mocne, trzymajcie się, bo zanim przejdziemy do tego nasionka, to wam coś opowiem. Mamy Disco Bee, to jest Divine i ona co dziewiętnaście minut i trzydzieści siedem sekund, z uwaga, uwaga, dwanaście i pół procent szansą, co każde, słuchajcie, te dwadzieścia niecałe minut, ma dwanaście i pół procent, powiedzmy, zaokrąglimy szansę na to, że zamieni pobliski owoc w disco. Czyli, uwaga, to jest oczywiście, widzowie, mutacja dostępna tylko na admin evencie. No teraz już dzięki Disco Bee też możemy mieć ją, wiecie, tak po prostu grając i z tym dwanaście i pół procent szans możemy mieć co chwilę jakiś owocek. Także, widzowie, to jest naprawdę dużo. Znaczy wiem, że to nie jest sto procent, ale dwanaście i pół procent na disco to jest bardzo dużo. Przypominam, disco ma mnożnik razy sto dwadzieścia pięć, to jest lepiej niż Celestial, czyli ten Night Event, który wrócił, to jest lepiej niż Shocked, czyli właśnie burza, lepiej od Rainbow chyba, bo Rainbow chyba działa tak, że mnoży wszystko, już nie wiem dokładnie, ale no Rainbow ma razy pięćdziesiąt, tylko nie wiem, czy on nie mnoży razy pięćdziesiąt wszystkich mutacji, które mamy aktualnie na roślince, bo chyba tak to działa, ale może gadam głupoty, wiecie, ja nadal tego jeszcze do końca nie odkryłem. I tak, to jest takie disco, patrzcie, to się oczywiście mieni na różne kolorki, to jest takie R G B. No i tutaj jak widzicie mam też takie dwa, ale mam też już trzeci, bo mając to Disco Bee, słuchajcie, to zmieniła mi ostatnio, widzę tutaj, o proszę bardzo, tego nie miałem. Dosłownie, udało jej się przemienić Beanstalka, który ma tutaj disco, nie? To jest Gold Disco Wet Beanstalk. I teraz mogę spróbować jeszcze zdobyć Celestiala i do tego, nie wiem, na przykład mógłbym jeszcze dorzucić Thunderstorm, czyli wiecie, byłby Shocked, czyli mielibyśmy Celestial razy sto dwadzieścia, Shocked razy sto, do tego tego Golda, Wet to tam mało daje, ale wiecie, może się też Moonlit stać przy okazji?
I uwaga, jeszcze jedna rzecz. Mamy tutaj trzy mutacje, prawda? Jest to Gold, Disco i Wet. Jeżeli zaznaczymy na favorite, wiecie, tym favorite tool, no to nam ten Butterfly tego nie przemieni. Ale dlaczego mówię o Butterfly? Bo to, to jest bardzo ważne. To jest, widzowie, taka współpraca tych dwóch zwierzaków. Butterfly jest mythical i co dwadzieścia dziewięć minut i trzydzieści jeden sekund podlatuje do pobliskiego owoca, który ma pięć plus mutacji, czyli powyżej pięciu mutacji, pięć albo wyżej. I uwaga, wszystkie te mutacje wam usuwa i nadaje rainbow roślince i to ze stuprocentową szansą. Ignoruje oczywiście polubione favorite owocki. I uwaga, dlaczego to jest takie dobre? Bo tak, jeżeli macie Disco Bee i Butterfly'a, to to się mega łączy. Słuchajcie, znaczy dodaj lepiej jakby Butterfly na, najpierw coś zrobił, czyli tak, przerobi wam jakąś roślinkę w Rainbow. Na przykład mam tutaj, już wam pokażę to na fajnym przykładzie, żeby nie było, że tak gadam do niczego. Patrzcie, mamy tutaj Rainbow Grape'a i ten Rainbow Frozen Grape, no wiadomo, go możemy sobie zaznaczyć na favorite. Dlaczego? Dlatego, żeby ten Butterfly nie przerabiał go z powrotem. Nie wiem, czy on przerabia w sumie roślinkę, która już jest Rainbow, ale może lepiej go tutaj, wiecie, oznaczyć, czemu nie? Więc słuchajcie, nie wiem dokładnie, być może jak jest Rainbow, to on już tego nie robi, no bo widzi, że jest Rainbow, ale o co mi chodzi? Mamy tego Grape'a i ten Grape'ik ma Frozen i Rainbow. I jeżeli jeszcze Disco Bee dorzuci mu Disco, wiecie, doda to jest dwanaście i pół procent, jeszcze musi być obok niej, no nie, nie wiadomo, kiedy to zrobi. Jakbym miał tylko tego Grape'a. O, Disco Bee próbowała nałożyć Disco na Moonmelona, ale niestety, no nie udało się jej. Także jak widzicie, macie nawet komunikat, jak najbardziej to działa. Próbowała nałożyć, nie udało się, ale nie bój się, pszczółko. Ja i tak naprawdę bardzo cię lubię, nie? To jest mega dobra pszczółka, widzowie. Musicie ją mieć koniecznie. To Disco Bee, no oczywiście możecie trafić tutaj za Robuxy, ale są też inne sposoby. Także widzowie, jak chcecie innym sposobem, macie link w opisie. I słuchajcie, jeżeli chodzi o, uwaga, jeżeli chodzi o tą Disco Bee, no to oczywiście zamienia nam na Disco, a tutaj do tego mamy jeszcze Rainbow w momencie, kiedy mamy gdzieś pięć mutacji. Nie wiem, gdzie mam pięć mutacji, może gdzieś tutaj, jakieś Celestiberry, coś takiego. O, tutaj mamy cztery, no dobra, to tego nam nie przemieni. Także potrzebujecie pięciu mutacji w górę, pięciu albo powyżej pięciu, żeby właśnie ten Butterfly zamienił to na Rainbow i to jest bardzo O P, bo Rainbow mnoży wszystko, z tego co wiem, nie wiem, czy dobrze mówię, być może. <laughs> Wiecie, tutaj akurat jeszcze do końca nie jestem przekonany. Dobra, ile ma ta Lumira? No brakuje jej jednego, na przykład, nie wiem, Frozen. I będzie tutaj miała tak naprawdę... Znaczy Frozen to chyba wtedy te, tego wet nie będzie. W każdym razie, widzowie, w każdym razie, uwaga. Jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o te mutacje, to pięć mutacji albo wyżej i macie szansę, że właśnie Butterfly przemieni to w Rainbow, znaczy szansę stuprocentową nawet. Także naprawdę te dwie, te dwa peciszki robią idealne połączenie, po prostu idealnie się łączą, tylko wiadomo, jeżeli Disco Bee da Disco gdzieś i najpierw chcieliście to zrobić w Rainbow, to troszeczkę, wiecie, no troszeczkę to wtedy słabo. Możecie też na przykład zestakować zwierzaki, przypominam, można stakować, czyli możecie wziąć na przykład butterfly'e same, jak wam się uda zdobyć albo przetradować, no to słuchajcie, takie trzy butterfly'e na przykład bym miał, plus do tego tą Disco Bee jedną i wtedy te butterfly'e by robiły wszystko na Rainbowa, nie? Co by miało pięć mutacji, od razu by było wszystko Rainbow i to by było mega O P, bo później byśmy robili od nowa te mutacje, ale już by było Rainbow, czyli mamy Rainbow na jakimś dużym owocku, do tego dodajemy, wiecie, na przykład na altkoncie to by było dobre, żeby butterfly, butterfly'a wziąć sobie na altkoncie, na którym, uwaga, robicie sobie na swojej farmie tylko jedną rzecz, na przykład, nie wiem, macie Candy Blossom, no to wtedy to Candy Blossom sobie tworzycie I to największe Candy Blossom oczywiście będziecie próbowali przerobić na Rainbow, czyli robicie mu pięć mutacji, specjalnie wszystko robicie, stawiacie Lightning Rody, wszystko, s- Star Calery i robicie tam, żeby było pięć mutacji i później znowu robicie pięć mutacji, kiedy już nałoży Butterfly Rainbowa, no i na przykład Disco Bee nałoży jeszcze Disco, także naprawdę to, widzowie, ma takie mnożniki, że to jest totalnie chore. Macie też na przykład jeszcze taką mutację jak Void Touch, ma razy sto trzydzieści pięć mnożnik, ale to tylko podczas Black Hole Eventu i to admin event. I kolejny admin event to jest Sun God Event. I słuchajcie, Sun God Event generalnie działa tak, że jak cztery osoby ze słonecznikiem podejdą, wiecie, wezmą sobie Sunflowera, którego tutaj mam, po prostu bierzecie Sunflowera w rękę, podchodzicie tutaj do Sun God, czyli tego boga słońca i stoicie przed nim ze słonecznikiem i muszą jeszcze trzy osoby z wami stać, czyli łącznie cztery osoby, to wam przemieni w takiego, słuchajcie, właśnie Downbound. No i to daje razy sto pięćdziesiąt mnożnik, także tak można zrobić słonecznik, że to jest masakra, ale to jest admin komenda, także tylko pewnie przed update'em to będzie. Ale widzowie, pora przejść do tutaj naszego odcineczka, głównego tematu odcineczka. Chciałem wam pokazać te zwierzaki, żebyście wiedzieli, jak to wygląda. Naprawdę teraz mam potężną ekipę. Ten niedźwiadek robi Honey Glaze, tutaj robimy Disco, Rainbow. To się samo robi. Jak gracie, to w tym czasie te Rainbowy, te Disco, Gold, które nakłada Dragonfly, to wszystko się samo robi i po prostu zarabiacie ogromne, ogromne miliardy. Jak widzicie, jestem w bilionach tutaj, ziomeczek, w miliardach, także nie jest źle. Znaczy mógłbym mieć tryliony i tak dalej, wiecie, no ale generalnie wiecie, no, no tutaj na spokojnie, na spokojnie, aż tak nie tryharduję, to wszystko się przerabia, wiecie, na pewno będę to sprzedawał, więc na spokojnie na razie i tak robię event dalej, wiecie, oddaję te pollinated owocki, ale pora, widzowie, kupić z Forever Packa magiczne super nasionko. I to jest bardzo ważny moment, bo wydajemy trzydzieści siedem Robux, czyli bardzo mało, to jest, widzowie, jak za darmo, naprawdę jak za darmo. Gdyby to kosztowało tam, nie wiem, dwieście Robuxów, bo wiecie, jak działa Forever Pack, jak kupicie coś, uwaga, kupujemy to nasionko, proszę, żeby to było coś dobrego, super seed, widzowie, ja nie wierzę, jaram się. I tak, później macie free, jak coś kupicie, free, free, free i później znowu na przykład trzydzieści siedem, no jak to wydamy, to lecimy dalej i Forever Pack nawet kupię, żeby wam pokazać, jak to działa. Działa tak, że po prostu próbujecie zdobyć tego super seeda i lecicie dalej i sprawdzacie, czy jest tu super seed. No niestety tutaj nie ma, nie pokazuje się, jak widzicie. Także kupujecie takie słabe rzeczy, bo po co komu jeden watering can, jak mamy to w Gear Shopie co chwilę, po co komu pięćdziesiąt szekli, nie? To jest specjalnie zrobione, żeby to kupować i już dalej nie kupuję, bo to nie ma sensu. Nie ma w ogóle super seed w naszym radarze, na widoku, widzicie, nie ma go. I właśnie o to chodzi. I zwiększa się ilość e, robuxów do wydania, dlatego jeżeli w Forever Packu teraz globalnie każdy ma magiczne nasiono super seed na pierwszym miejscu, no to widzowie, nie ma lepszego momentu niż żeby wydać właśnie trzydzieści siedem Robux. Dlatego wam robię o tym odcinek, bo to jest bardzo ważne. Czy Super Seed działa? Okej, mamy Super Seed pierwszy raz w życiu. Nawet nie wiem dokładnie, jak to działa, widzowie. Dobra, let's go, zobaczymy. Znaczy wiem, jak działa, bo generalnie teraz jeżeli posadzimy, To robi nam się randomowa roślinka, także trzymajcie kciuki, widzowie, żeby to było coś mocnego, żeby to było coś naprawdę bardzo mocnego. Może jakiś sunflower, nawet ember lily, w ogóle mam cztery ember lily, jedną kupioną za robuxy i trzy za piętnaście milionów szekli właśnie w seedsach. Także jak ktoś nie wie, to kosztuje piętnaście milionów szekli, tak, jak najbardziej widziałem. Pominąłem chyba jeszcze ze dwie, które były, także ogólnie chyba z pięć razy już było w sklepie ember lily, naprawdę dużo. Pamiętam, że chyba wczoraj to z dwa razy było, czy tam przedwczoraj, także naprawdę grubo. Dobra widzowie, jesteście gotowi? Stawiamy super nasiono. Oczywiście u dziewczyny też postawię, zobaczę, co tam będzie, ale to wiecie, tutaj widzowie teraz zobaczymy, jak to wygląda, proszę coś fajnego. Dobra widzowie, odpalił nam się jeszcze Thunderstorm Event, także tutaj szansa na shock, słuchajcie, mutację razy sto mnożnik i słuchajcie, dobra, pora postawić to magiczne super nasionko, albo będę farciarzem, albo dostanę coś mega słabego. Jak widzicie, jak pokupowałem Forever Pack, to dalej nic nie było, dlatego to jest tak ważne, żebyście sobie to kupili, bo naprawdę, no nie będzie chyba drugiej takiej okazji, może bardzo za jakiś, nie wiem, bardzo, bardzo długi czas, bo serio, na początku super nasionko, żeby móc kupić, mega opcja, naprawdę mega. Mam nadzieję, że każdy to ma, bo u dziewczyny jest, u niektórych widzów też widziałem, bo się chwalili, także sądzę, że każdy. O! I shocked wleciało. Dobra widzowie, robimy to, stawiamy, pyk i kogo tu mamy? Grape! Nice! Nice widzowie, to nie jest źle, nie jest źle. Mogliśmy dostać strawberry, mogliśmy dostać jakąś słabą roślinkę, a dostaliśmy grape'a. I teraz pytanie, co da mi super nasionko? Bo może mi dać gold grape'a, czyli zawsze te wszystkie wyrastające winogrona będą złote, albo rainbow. Oczywiście celujemy w rainbow, każdy chciałby rainbow, ale widzowie, zobaczmy, jak to tutaj wygląda. Gdzie jest ten grape, bo już go zgubiłem. Dobra, powiem wam, że nie wiem, gdzie celować, bo troszkę tutaj poleciało. O, o! Dobra, halo, pa, panie, panie winogrono, no proszę tu przyjść. No nie wiem, gdzie to jest, widzowie. O, leci. Ej, czy to jest rainbow? Nie no, chyba gold, prawda? Chyba, a jeszcze chyba nie mogę się nawet dowiedzieć dokładnie, bo wygląda to bardziej jak gold chyba. Patrzcie, jest takie żółte, nie? No teraz troszkę inny też jest kolor, bo jest aktualnie burza, to wiadomo. Ale czy to jest, widzowie, to chyba gold mi wyrosło, wiecie? Już tak widzę, że tak, to chyba gold. Więc tutaj akurat nie mam farta. Farta mam, bo to grape, czyli jedna z lepszych roślinek, jedna z lepszych owocków do sprzedawania tak naprawdę, więc zawsze będziemy mieli teraz złote. Chyba że to jest rainbow, ja czegoś nie ogarniam, no zaraz zobaczymy, ale wygląda jak złote, prawda? Zobaczcie tutaj, nawet w porównaniu z tymi kokonatami złotymi i tak dalej, no to wygląda jak grape złoty. Dobra, robimy dalej, widzowie, to jest mega mocna chwila. Życzę wam oczywiście dobrego nasionka, jak już kupicie za te trzydzieści siedem Robux, czyli jak za darmo tak naprawdę, bo serio, to jest taki moment, że to jakbyście mieli to za darmo, totalnie. To nie jest taki moment, że to kosztuje, nie wiem, pięćset Robux, tysiąc, to jest, widzowie, super nasionko za trzydzieści siedem, naprawdę. I w tym momencie w sumie to się mieni? Nie, to jest takie pomarańczowe, czyli raczej złoty, raczej złoty, widzowie, bo nawet tak świeci na złoto. Czyli teraz mamy grape'a, który, uwaga, za każdym razem będzie wypuszczał owoce złote. Co prawda mam Dragonfly'a, to już tak mi aż nie robi, no ale jednak, widzowie, jednak mamy złotego grape'a, to i tak jest fajne uczucie. Zobaczymy, co dziewczynie wypadnie w ogóle. Mamy też tutaj, widzowie, patrzcie, dla porównania zwykły grape ma taką zieloną po prostu łodyżkę, wiadomo, a tutaj mamy złote. Zobaczymy, jak to wyrośnie w ogóle. Jestem ciekaw, czy wyrosną złote od razu, czy nie. Może rainbow, może jednak się mylę, raczej nie.
Jakby było rainbow, to by się świecił cały, nie? Więc tutaj raczej będzie to złote. Tak, widzowie, przyjrzałem się i wylosowałem złotego grape'a. Jak widzicie, on się tutaj tworzy, ale zwykły na razie, co ciekawe. I on pewnie się przemieni od razu po wytworzeniu, po urośnięciu, od razu się przemieni w gold. I to jest bardzo okej, bo zawsze będę miał grape'a, już będę miał pierwszą mutację, czyli nie musi Dragonfly się tutaj, wiecie, męczyć z tym. I od razu mamy mutację, czyli możemy tutaj Butterflyowi jeszcze dorobić cztery i przerobi nam i tak w rainbow. Także fajna sprawa, szkoda, że nie rainbowowy grape. Tego wam życzę, żebyście mieli jakiś rainbow grape, może rainbow dragon fruit. Oczywiście, jeżeli ktoś bierze tego forever packa, ale bierzcie, naprawdę. Jak widzicie, dalej nic nie ma. Nawet wam tutaj zajrzałem troszeczkę dalej. Nie wiem, mógłbym jeszcze tutaj kupić, wiecie? Dobra, sprawdźmy. dziewięćdziesiąt dziewięć Robux wydam. Zobaczmy, czy tam jeszcze coś jest dalej. A, boli, boli, nie warto. No i patrzcie, jest nasionko, ale to tylko, uwaga, nie nabierzcie się, to jest jabłko, także to jest apple, apple, widzowie, apple, drzewko apple, czyli bez sensu. Jak widzicie, tutaj roślinka nam rośnie, to jest to drzewko przyjaźni, które pielęgnujemy z Aizu. I słuchajcie, no z Olcią tutaj mamy drugi dzień, za chwilkę będzie trzeci, jak wróci, sobie zrobimy i to będzie tak rosło i rosło. Fajnie, bo można po tym wchodzić, także jest jakiś plusik. No i słuchajcie, czekamy na tego grape'a, on się cały czas tutaj robi. Zobaczmy, czy będzie złoty. Dobra, widzowie, dopowiadam, co wyczytałem. Generalnie działa to tak, że jak macie rainbow albo gold to nasionko, no to ma o wiele bardziej zwiększoną szansę na to, że pojawi się w gold albo rainbow. Zależy, co traficie, wiadomka, ale może się też nie trafić, także nie ma na co czekać, bo tak naprawdę albo mi takie wyrosną, albo nie, jest większy procent szans na to po prostu niż zwyczajnie, no ale nadal nie jest to sto procent. Także widzowie, tak to wygląda. Dzięki za obejrzenie odcineczka i siemanko.